W Lublinie, wśród okazałych budynków z wytartą austro-węgierską architekturą, zawsze tętniło życie.
Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Tramwaje dzwoniły na wąskich uliczkach, studenci spieszyli się na zajęcia, a na głównym rynku starsze kobiety sprzedawały jabłka z własnych sadów. Ale dla Marii ten gwar był daleki, żyła swoim cichym, niepozornym życiem. Maria przyjechała do miasta z małej wioski Kłodnica, rozciągniętej pośród zielonych wzgórz niedaleko Wisły. Straciła matkę jeszcze w wieku nastoletnim, ojca nigdy nie znała. Życie nauczyło ją, by nie oczekiwać wsparcia od nikogo, tylko pracować i trwać. I kiedy pojawiła się możliwość zatrudnienia jako sprzątaczka w dużej firmie budowlanej Horyzont, mającej biuro w samym centrum Lublina, Maria przyjęła tę pracę jako szansę na odrobinę stabilności. Budynek firmy robił ogromne wrażenie. Wysokie marmurowe schody, gabinety z boazerią na ścianach, błyszczące żyrandole. Dla niej, prostej kobiety w znoszonej kurtce, wszystko to wydawało się innym światem. Tu chodzili poważni mężczyźni w drogich garniturach, kobiety na wysokich obcasach, które nawet nie zwracały na nią uwagi. Najbardziej przerażał dyrektor. Filip Andrzejewicz, surowy mężczyzna około 60, z zimnym spojrzeniem i wieczną zmarszczką między brwiami. Bali się go nawet top menedżerowie, a o sprzątaczkach nie było co mówić. Nie znosił spóźnień, zbędnych pytań i, jak mówili pracownicy, potrafił zniszczyć człowieka jednym słowem. Pierwszy dzień pracy dla Marii zaczął się od upokorzenia. Zmieszana, przypadkowo rozlała wiadro wody tuż przy drzwiach gabinetu dyrektora. Właśnie wtedy wyszedł Filip Andrzejewicz. Jego oczy, ciemne i ostre, błysnęły gniewem. Co to za niedorzeczność? Zabrzmiał jego głos, zimny jak poranek w styczniu. Przepraszam, zaraz posprzątam, wyszeptała Maria, opuszczając wzrok. Następnym razem będziesz myła podłogę na ulicy, rozumiesz? Skinęła głową, zaciskając usta, i poczuła, jak coś pali ją od środka, mieszanka wstydu i krzywdy. Ale milczała. W takich miejscach zwykłym ludziom lepiej nie odzywać się. Wieczorem, gdy wszyscy już poszli, Maria weszła do gabinetu dyrektora, by przetrzeć biurka. Bała się nawet dotknąć jego rzeczy. Wszystko wyglądało obco, zbyt drogo. I właśnie wtedy, ścierając kurz z półki, zobaczyła stare, podniszczone zdjęcie w ramce, schowane za stertą dokumentów. Na fotografii była młoda kobieta o łagodnych oczach, trzymająca na rękach niemowlę. Maria zamarła. Te rysy były boleśnie znajome.
Złapała się za serce, bo przed oczami stanął obraz jej zmarłej matki. Niemowlę na zdjęciu również miało cechy, które dziwnie odbijały się w jej własnej twarzy. Nie, to niemożliwe, pomyślała, chowając zdjęcie z powrotem. Ale serce biło tak głośno, jakby chciało wyskoczyć z piersi. W głowie brzmiało tylko jedno: co to zdjęcie robi w gabinecie człowieka, który nie powinien mieć z nim nic wspólnego. Tego wieczoru, wracając do swojego małego wynajmowanego pokoju na obrzeżach Lublina, Maria nie mogła się uspokoić. Przed oczami miała dwa obrazy: surową twarz dyrektora i łagodne spojrzenie kobiety ze zdjęcia. Jej matki. Maria położyła się spać, ale sen nie przychodził. Przewracała się z boku na bok, aż w końcu wyszeptała do siebie. Muszę poznać prawdę. Jeszcze nie wiedziała, że te słowa staną się początkiem drogi, która odwróci całe jej życie, otworzy rany przeszłości i zburzy maskę szanowanego dyrektora z Lublina. Bo ta fotografia to dopiero pierwsza nitka, prowadząca w gęstą ciemność tajemnic. Rano Maria nie mogła już usiedzieć w miejscu. Zdjęcie znalezione w gabinecie dyrektora nie wychodziło jej z głowy. Postanowiła pojechać do rodzinnej wioski Kłodnica, gdzie mieszkała jej stara sąsiadka Janina Pietrowna. Ta kobieta znała historię o wszystkich we wsi, pamiętała wydarzenia jeszcze z czasów PRL-u. Jeśli ktoś mógł udzielić odpowiedzi, to właśnie ona. Droga do wioski była jej znajoma od dzieciństwa. Autobus z Lublina toczył się wąską drogą, po obu stronach której ciągnęły się pola słoneczników, stare chaty z bielonymi ścianami i drewniane płoty. Maria patrzyła przez okno i czuła, jak serce jej się ściska. Każdy zakręt tej drogi był częścią jej przeszłości. Janina Pietrowna przywitała ją na podwórzu, sucha, lecz wciąż żwawa staruszka w chustce, pachnąca suszonymi ziołami. Marysiu, dziecko, tak rzadko teraz do nas zaglądasz, powiedziała, obejmując ją. Co cię sprowadza? Maria wyjęła z torby zdjęcie w ramce, które potajemnie wyniosła z gabinetu. Proszę spojrzeć, babciu, rozpoznaje pani tę kobietę? Janina uniosła okulary na czoło, wpatrzyła się i znieruchomiała. Boże, to przecież twoja matka, Helena. A to, dotknęła palcem niemowlęcia. To ty, maleńka. Maria poczuła, jak nogi się pod nią uginają. Usiadła na ławce, bo świat nagle zawirował. Ale jak to zdjęcie znalazło się w gabinecie mojego dyrektora? Staruszka westchnęła i przeżegnała się. Widzisz, Marysiu, twoja matka miała trudne życie. Kiedy miała 20 lat, do wioski przyjechał bogaty student z Lublina. Przystojny, dumny, zawsze w garniturze. Wszystkie dziewczyny wzdychały do niego. A twoja mama była taka delikatna, ufna. Zakochali się, a potem zaszła w ciążę.
Maria zadrżała. I co było dalej? Obiecywał, że zabierze ją do miasta, że się ożeni. Ale gdy jego rodzice się dowiedzieli, zagrozili, że wyrzucą go z domu i pozbawią spadku. Wystraszył się, Marysiu. Zostawił twoją mamę. Powiedział, że musi ratować swoją przyszłość. A ona została sama z tobą na rękach. Słowa Janiny brzmiały jak uderzenia młota. Maria ściskała zdjęcie, jakby mogło dać jej odpowiedź. Wie pani, kim on był? Wyszeptała. Staruszka odwróciła wzrok. Imię ukrywał, ale wszyscy wiedzieli, że był z Lublina, studiował wtedy na uniwersytecie. Przystojny jak aktor filmowy, ale dumny jak panisko. Maria poczuła zimny dreszcz na plecach. Obraz dyrektora, surowego i wyniosłego Filipa Andrzejewicza, pojawił się w jej wyobraźni. Czy to możliwe, że to właśnie on był tamtym studentem? Janina westchnęła. Pamiętam, jak twoja matka płakała nocami. Mówiła, on nigdy się nie przyzna, że ma córkę. Dla niego jestem plamą na reputacji. Maria chwyciła staruszkę za rękę. Babciu, jest pani pewna, że tak właśnie było? Dziecko, wszystko widziałam. Byłam obok, gdy przyjechał do wioski po raz ostatni. Patrzył na ciebie z daleka, a potem odwrócił się i odjechał. I już nigdy go tu nie widzieliśmy. Maria milczała. W środku wszystko krzyczało. To nie może być przypadek. Zdjęcie w gabinecie, słowa starej sąsiadki, wszystko się zgadzało. Gdy wracała do Lublina tym samym autobusem, głowa pękała jej od myśli. Chciała krzyczeć, opowiedzieć wszystkim, a równocześnie bała się. Jeśli dyrektor naprawdę był jej ojcem, dlaczego ukrywał to tyle lat? I co się stanie, gdy prawda wyjdzie na jaw? Maria patrzyła przez okno na wieczorne pola, a serce ściskało się jeszcze mocniej. Nie wiedziała, że w archiwum dyrektora znajdowało się jeszcze coś, co mogło ostatecznie potwierdzić lub zburzyć jej przypuszczenia. Poranek w Lublinie był chłodny i mglisty. Maria szła do biura z uczuciem, jakby ciągnęła za sobą kamień. Wczorajsze słowa Janiny Pietrowny nieustannie krążyły jej w głowie. Próbowała się uspokoić. Może to tylko zbieg okoliczności. Może zdjęcie trafiło tam przypadkiem. Ale serce nie wierzyło w te tłumaczenia. W biurze wszystko wyglądało jak zwykle. Sekretarki od rana szeptały o drobiazgach, ktoś położył na stole świeże wydanie Kurier Lubelski, a w korytarzach zapach kawy mieszał się z wonią drogich perfum. Ale dla Marii ten codzienny gwar wydawał się teraz fałszywą zasłoną, skrywającą coś mrocznego. Dostała polecenie posprzątać gabinet dyrektora, ponieważ miał udać się na naradę do ratusza. Kiedy drzwi za nim się zamknęły, serce Marii zabiło jeszcze mocniej. Wszystko w tym pokoju wyglądało obco i niedostępnie.
masywne dębowe biurko, regały z książkami, sejf w rogu. Przecierała powierzchnię, ale wzrok raz po raz padał na sejf. Tam może być odpowiedź, pomyślała i sama przestraszyła się tych słów. Wiedziała, że to niebezpieczne. Ale gdy ręka dotknęła zimnej metalowej klamki sejfu, ten niespodziewanie łatwo się otworzył. Był niezamknięty, dyrektor zapewne w pośpiechu zapomniał go zamknąć. W środku leżały teczki z dokumentami. Maria drżącymi rękami wyciągnęła jedną. I zamarła. Na pożółkłym arkuszu widniał napis: Oświadczenie o zrzeczeniu się dziecka. Lublin, 1987 rok. Na dole wyraźnie widniał podpis: Filip Andrzejewicz Kowalski. Marię ogarnęła ciemność przed oczami. Ledwie mogła zaczerpnąć powietrza. To był ten sam dyrektor. Jej dyrektor. I, być może, jej ojciec. Drzwi nagle się otworzyły. W progu stanął Filip Andrzejewicz. Jego twarz wykrzywił grymas wściekłości. Co ty robisz? Jego głos był niski i groźny. Maria nerwowo schowała teczkę, ale on już widział. Dyrektor szybko podszedł i wyrwał dokumenty z jej rąk. Nie miałaś prawa tego dotykać. Wrzasnął, aż ściany zadrżały. To prawda. Wyszeptała. Ty jesteś moim ojcem. Zawahał się tylko przez chwilę. Jego oczy pociemniały jeszcze bardziej. Potem zimno powiedział. Jestem twoim przełożonym. Lepiej zapomnij o tym, co zobaczyłaś. Inaczej pożałujesz. Jego słowa cięły jak noże. Nacisnął przycisk na telefonie. Elżbieta, wejdź. Do gabinetu wbiegła sekretarka, młoda, przesadnie gorliwa kobieta. Trzeba się pozbyć tej dziewczyny. Nie chcę jej więcej widzieć w naszej firmie. Maria poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Zrozumiała, teraz to poważne. On nie tylko ukrywał przeszłość, był gotów ją zniszczyć, byleby prawda nie wyszła na jaw. Wyszła z gabinetu, ledwie powstrzymując łzy. W głowie dudniło jedno: on jest moim ojcem. I mnie nienawidzi. Tego wieczoru, siedząc w swoim pokoju na obrzeżach Lublina, Maria czuła się osaczona. Wiedziała, że nie może milczeć. Ale wystąpić przeciwko niemu oznaczało ryzykować wszystkim: pracą, życiem, nawet zdrowiem. Wydawało jej się, że droga dobiegła końca. Że dyrektor zwyciężył. Jeszcze nie wiedziała, że następnego dnia przypadkowe spotkanie otworzy jej drzwi do ostatecznej prawdy.
Lublin zawsze miał w sobie szczególny urok, wąskie uliczki, kawiarnie pachnące cynamonem, rozmowy w różnych językach. Ale tego ranka miasto dla Marii wydawało się obce i wrogie. Po wczorajszym upokorzeniu w gabinecie dyrektora nie mogła znaleźć sobie miejsca. Chodziła po mieście jak we mgle, aż nogi same zaprowadziły ją na wielki targ. Wśród straganów z jabłkami, miodem i pachnącymi przyprawami nagle usłyszała znajomy głos. Marysiu, to naprawdę ty. Odwróciła się i zobaczyła kobietę w średnim wieku, o dobrych, lecz zmęczonych oczach. To była Halina, kuzynka jej matki, która od dawna mieszkała w Lublinie i handlowała na rynku domowymi serami. Halu, wyszeptała Maria. Myślałam, że wyjechałaś. Gdzie tam, żyję tu nadal. A ty czemu taka blada? Maria wahała się tylko chwilę, potem wyjęła z torby pożółkłe zdjęcie, które wciąż nosiła przy sobie. Halina wzięła je i zamarła. Boże, to przecież Helena, twoja mama. A to, wskazała na niemowlę. To ty, maleńka. Skąd masz to zdjęcie? Z gabinetu mojego dyrektora, odpowiedziała Maria drżącym głosem. On może być moim ojcem. Halina zacisnęła usta. Wiedziałam, że kiedyś to wyjdzie na jaw. Marysiu, twoja mama naprawdę miała związek z mężczyzną z Lublina. Widziałam go parę razy. Przystojny, bogaty, ale patrzył z góry. Kiedy się urodziłaś, od razu powiedział, że nie uzna dziecka. Pamiętam, jak twoją mamę wezwano do urzędu miasta, żeby podpisała papiery, a obok był on. Podpis należał do niego. Maria poczuła, jak wszystko w niej się ściska. To potwierdzenie uderzyło mocniej niż wszelkie domysły. Ale dlaczego? Dlaczego wtedy mnie porzucił? Wyrwało się jej. Bo dla niego kariera była ważniejsza niż rodzina, odpowiedziała smutno Halina. Powiedział, nie pozwolę, by jakaś wiejska dziewczyna zniszczyła moją przyszłość. Maria schowała zdjęcie i poczuła, jak w środku zapala się iskra determinacji. Zrobię test DNA. Muszę poznać prawdę. Halina kiwnęła głową. Dobrze robisz, dziecko. Nie bój się. Prawda zawsze się przebije. Tego samego dnia Maria zgłosiła się do laboratorium w Lublinie. Wiedziała, to może być klucz, który otworzy wszystkie zamknięte drzwi. Ale dyrektor jakby wyczuł zagrożenie. Następnego ranka wezwał ją do gabinetu. Jego spojrzenie było zimniejsze niż kiedykolwiek. Jeszcze tu jesteś? Rzucił. Ostrzegałem, zapomnij o tym, czego nie widziałaś. Chcę tylko prawdy, odpowiedziała Maria, patrząc mu prosto w oczy. Podszedł bliżej, tak że poczuła zapach jego drogich perfum. Prawdy.
Nie masz pojęcia, z czym igrajesz. To może cię zniszczyć. Maria milczała, ale w jej wnętrzu nie było już strachu, tylko gniew i zdecydowanie. W korytarzach firmy zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Koledzy, którzy wcześniej odwracali się od niej, teraz szeptali między sobą i po cichu wspierali. Trzymaj się, jesteśmy z tobą. Rozumiała, wielu z nich także cierpiało z powodu jego bezwzględności i teraz pojawiła się dla nich szansa. Wyniki testu DNA miały przyjść za tydzień. A właśnie na ten dzień dyrektor przygotowywał wielką prezentację firmy w Teatrze Dramatycznym w Lublinie. Maria czuła, prawda uderzy właśnie wtedy. I od tego ciosu nikt nie ucieknie. Nadszedł dzień prezentacji. Lubelski Teatr Dramatyczny lśnił światłem niczym kosztowna szkatułka. Na fasadzie wisiały banery z logo firmy Horyzont. W środku urzędnicy, biznesmeni, dziennikarze, pracownicy. To miał być triumf dyrektora Filipa Andrzejewicza Kowalskiego. Nowy projekt, nowe pieniądze, nowe kontakty. Maria stała w tłumie na dole sali. W rękach trzymała kopertę z wynikami testu DNA. Jej serce biło tak głośno, że bała się, by ludzie obok tego nie usłyszeli. Wiedziała, dziś albo prawda ujrzy światło dzienne, albo on ostatecznie ją zniszczy. Światła przygasły, na scenę wyszedł dyrektor. Jego sylwetka była pewna siebie, głos donośny. Mówił o rozwoju, o inwestycjach, o przyszłości Lublina. Ludzie klaskali, ale dla Marii jego słowa brzmiały jak pusty dźwięk. Kiedy oklaski ucichły, podniosła się ze swojego miejsca i ruszyła w stronę sceny. Kroki odbijały się echem w jej głowie. Ludzie odwracali się, patrzyli z zaskoczeniem. Dyrektor zobaczył ją i na chwilę zamarł, ale szybko przybrał chłodny wyraz twarzy. Co ty tu robisz? Syknął, pochylając się bliżej, by mikrofon nie wychwycił jego głosu. Maria uniosła kopertę wysoko, tak aby widział ją cały teatr. Mam prawdę, którą wszyscy powinniście poznać. Na sali zapanowała cisza. Ktoś szepnął. Co się dzieje? Dziennikarze podnieśli kamery. Ta prawda dotyczy mnie i Filipa Andrzejewicza Kowalskiego, powiedziała głośno. To są wyniki testu DNA. I one dowodzą, on jest moim ojcem. Na sali rozległ się gwar. Ludzie spoglądali na siebie, nie dowierzając. Dyrektor spróbował zabrać głos. To kłamstwo. Fałszerstwo. Ona chce mnie zhańbić. Ale właśnie w tej chwili z głębi sali wstała Halina, kuzynka matki Marii. Jestem świadkiem, powiedziała, a jej głos poniósł się echem po ścianach teatru. Widziałam, jak wyrzekłeś się dziecka. Widziałam twój podpis. Zostawiłeś jej matkę na pastwę losu.
Jeszcze kilku starszych pracowników firmy podniosło się ze swoich miejsc. Potwierdzili, znali tę historię, ale milczeli ze strachu. Dyrektor poczerwieniał, jego ręce zadrżały. Rzucił się do mikrofonu. Nic nie rozumiecie. Zrobiłem to dla przyszłości. Nie mogłem zniszczyć swojej kariery przez przypadkowe dziecko. Jego słowa zawisły w powietrzu niczym lodowaty oddech. Na sali rozległ się szept, który szybko zamienił się w oburzony pomruk. Dziennikarze parli do sceny, błyskały flesze aparatów. Maria patrzyła na niego i po raz pierwszy nie widziała surowego przełożonego. Przed nią stał złamany mężczyzna, który przegrał. Podniosła mikrofon i powiedziała równym głosem. Miałeś wszystko: pieniądze, władzę, karierę. Ale straciłeś to, co najważniejsze, człowieczeństwo. I teraz nie masz już nic. W tej chwili sala eksplodowała oklaskami. Nie na cześć dyrektora, na cześć Marii. Ludzie wstawali, bili brawo. Jedni płakali, inni krzyczeli brawo. Filip Andrzejewicz opuścił głowę. Jego ramiona się zgarbiły, wyglądał na starego i wyczerpanego. Wszystko, co budował przez dziesięciolecia, rozsypywało się na oczach. Maria zeszła ze sceny. Nie czuła triumfu, tylko ciszę w środku. To nie było zwycięstwo, ale uwolnienie. Wiedziała, jej życie odtąd zmieni się na zawsze. Wychodząc z teatru na chłodne, wieczorne powietrze Lublina, wyszeptała do siebie. Ty wyrzekłeś się mnie dla kariery, a ja wyrzekam się ciebie dla życia. I w jej kroku nie było już ani cienia strachu.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.